Cześć, witam na kanale infouprawa. szesnasta trzydzieści, piątek, dwudziestego czerwca. Zakończyliśmy pierwszą linię kroplującą, nawadnianie kropelkowe. Opowiem Wam chwilkę o tym, powiem w miarę krótko wszystko to, co tu jest, do czego to służy, a też będzie filmik taki rozszerzony, jak zrobimy więcej linii, będzie pokazane wszystko krok po kroku, jak to e, zrobić. Ale tutaj też będę o tym mówił. Zobaczcie sobie na to, ten to już jest piękny widok. Tutaj jest mauser, a po prawej stronie są moje warzywa, tunel foliowy i no bardzo dużo różnych tam jest warzyw. Pokazuję Wam relacje z uprawy. No i ja tutaj podkreślam, że ja ekspertem nie jestem. Zrobiłem sobie co prawda kilka takich systemów nawadniających, jednak po prostu to po amatorsku. Jednak to u mnie działa, to u mnie bardzo dobrze się sprawuje. To, co mam tutaj, to jest pierwszy raz, ponieważ tutaj mamy mausera. No i w środku jest pompa i woda. <laughs> Woda w mauzerze jest, no jest, no. Ale tutaj tak, leci ta woda sobie z pompy, za pomocą pompy i tutaj mam odprowadzenie do węża, natomiast tutaj mam odprowadzenie do linii kroplującej. Tu, tu jest pierwsza, tam będą jeszcze inne. No i tutaj tylko w skrócie powiem, że żeby to zbudować, to trzeba było tak, zawory, nyple, mufki, trójnik i kolanka. Żeby to wszystko zrobić. No to wiadomo, że o, tutaj już jest zawór załączony. Żeby to działało, jeszcze musi być załączona pompa. I to będę też właśnie wszystko rozszerzał. Ja tutaj mam mauzery, tutaj mam czternaście, przepraszam za bałagan. One są też połączone za pomocą kolanek już takich większych, za pomocą rury. Też był o tym filmik i też filmik o tym będzie. Tutaj mamy tak, natomiast każdy z Was może mieć linię kroplującą niezależnie od tego, czy macie mauzery, czy nie. Ja mam pierwszy raz taką linię. Pierwszy raz mam takie nawadnianie. Natomiast wcześniej miałem to zro- zrobione po prostu z linii kroplującej wyprowadzonej z kranu. I to było tak. Tutaj przyjmijmy sobie, że tutaj jest kran. Miałem tak zrobione bez żadnej pompy. No, na działce, na ogródku działkowym kran podłączony. Tutaj to jest rozdzielacz poczwórny, żeby zrobić sobie cztery sekcje. Wcześniej miałem też sterownik bateryjny nawadniający, teraz nie mam. No i sobie leciała dalej linia kroplująca. Co jest tutaj bardzo istotne, to to. To akurat jest gładka linia w celu transportowania wody. Natomiast już dalej wejdźmy sobie tutaj do tunelu foliowego. Zaraz ja to włączę, bo to było testowane, czy to działa i działa. Wejdźmy sobie właśnie tutaj. Tutaj jest linia kroplująca z kompensacją ciśnienia. To jest bardzo ważne. Kompensacja ciśnienia.
Żeby nie było tak, że tu Wam wylatuje szybciej, dużo szybciej, tu Wam leje się bardzo mocno, a na końcu leje Wam się bardzo słabo. Tutaj mniej więcej, mniej więcej jak ja sobie tak patrzę, to się leje po równo. Czy to jest tutaj, czy to jest na, na końcu rzędu. To jest bardzo istotne. Więc linia kroplująca z kompensacją ciśnienia, można było sobie zrobić to z pajączkami, tak zwanymi, że tutaj sami sobie robicie dziury. Ja tutaj już mam właśnie te kroplowniki tutaj. One są co trzydzieści trzy centymetry. I tak, będzie dużo pytań, gdzie to sobie zakupiłem. Ja żadnej współpracy nie mam. To nie jest żadna reklama płatna. Wcześniej sobie kupowałem te wszystkie sprzęty, to było nawadnianie Chris, P H U Chris. Taka to była strona, a teraz sobie zakupiłem w Edon Kwiat. Tam po prostu miałem dobrą cenę, też się później okazało, że jeden z pracowników to jest też mój widz, więc bardzo mi było miło. Ale tak jak podkreślam, żadnej współpracy nie mam, za wszystko sobie zapłaciłem. Więc tutaj są dwie linie kroplujące. Mogłaby być jedna, tam w dalszych tych też będzie jedna. Swoją drogą tak to tutaj mniej więcej wygląda. Linie kroplujące są przymocowane za pomocą szpilek, kotew. Są takie spe- specjalne, zaraz Wam je pokażę do, do linii kroplujących. Można też sobie użyć zwykłe i też będzie ok. Natomiast już testowałem sobie, jeżeli chodzi o metalowe, to jak umieszczałem je tutaj, to to mi się gięło. Jak umieszczałem tutaj, było dobrze, ale wolę sobie kupić takie, takie wiecie, specjalne i mieć z głowy. Dobra, załączmy sobie to, niech to sobie poleci i zobaczycie sobie właśnie, jak to wygląda. Tak jak Wam powiedziałem, to jest amatorskie. Ja zwykle miałem tak, wiecie, płaską linię. Tutaj sobie porobiłem dziury, są takie groble ten, ale to trudno. To i tak będzie dobrze nam nawadniało całe pole. No i sobie tutaj mam takie coś, pyk. I już zaraz pompa zadziała. No i proszę Państwa, chyba słychać, że leci. Leci woda. I ja Wam zaraz to wytłumaczę. To jest na przykład trójnik Q J szesnaście. To jest zawór też Q J szesnaście. I on tutaj sprawia, że albo mi tutaj ten, ta woda będzie leciała, albo nie. Chodzi mi, że albo, on, że albo ona będzie tutaj leciała na tej linii, albo nie. No i chodźmy sobie dalej. Widać, jak to już zaczyna lecieć. To już zaczyna sobie lecieć. I teraz powstaje pytanie, na ile taka linia wystarczy, jeżeli nie mamy pompy. Ja tutaj mam pompę, nie wiem. Na ten moment wszędzie, jak widać, świetnie leci z bardzo dużą, według mnie, szybkością. Nawet jak leci wolniej, to, to też jest bardzo dobrze. No ja na działce miałem ponad stometrową linię, która mi leciała po, po prostu z kranu bez żadnej pompy i bez problemu to wydalało i bardzo dobrze to nawadniało. Ale to nie oznacza, że u Was też tak będzie. Musicie sobie po prostu to przetestować, jak to u Was będzie, ponieważ no, różne są ciśnienia w kranie. Na jednej działce jest ciśnienie większe, na drugiej mniejsze. Miałem to tak, na jednej działce leciało mi szybciej, na drugiej leciało mi wolniej. I przez to też trzeba sobie przetestować, jak długo takie nawadnianie ma lecieć, bo u jednych wystarczy dwadzieścia minut, bo to będzie leciało szybko, a u innych trzeba będzie, żeby to leciało czterdzieści minut. To taki tylko przykład. Ale widać, że, że, że to sobie leci. To też sobie u mnie leci tam. Zaraz Wam pokażę całą linię. Natomiast tutaj mamy takie zakończenie. To jest korek Q J szesnaście. Żeby linia już nie, nie leciała dalej. Mógłbym sobie to złączyć na przykład za pomocą kolanek, żeby to było tak. No ale zauważmy, że tam jest ten właśnie zawór, więc to sobie leci, więc już tutaj bym tak zrobić nie mógł, ale generalnie mógłbym to zakończyć inaczej, jednak zde- zdecydowałem się to zakończyć w ten sposób. Spójrzcie sobie, tu jest moje pierwsze właśnie nawadnianie. Te mauzery, z tych mauzerów będzie leciała woda na różne sekcje. Tutaj już leci, ja sobie będę mógł tutaj y, zakręcać. Jeżeli będę chciał, żeby mi na przykład leciała tylko woda do cukinii, to sobie tam zakręcę w innym miejscu, zaraz Wam to pokażę. A jeżeli będę chciał, żeby mi leciało wszystko, to będzie sobie leciało wszystko. Tutaj mam dobrowolność, tak jak chcę, tak właśnie będzie. I wszystko tutaj jest. Zakręcenie linii jest za pomocą, tutaj to będzie bardziej widoczne, za pomocą kolanek, kolano Q J szesnaście. Linia sobie leci, tak, tak, kolano i znowu powrót. Możecie mieć jedną linię, u mnie przy roślinach ozdobnych będzie jedna linia, przy borówkach będą linie dwie, ale przy wielu roślinach owocowych będzie to linia jedna. No ale tak to, słuchajcie, wygląda. Do ogórasów leci, wszędzie woda leci. No i spójrzcie sobie tutaj, tutaj mam taką całą pokazaną linię, tu są akurat pomidory. Leci sobie linia, linia bez kroplowników, taka gładka, żeby mi tylko transportowała wodę. Jest trójnik, trójnik Q J szesnaście. Zaraz pokażę to łączenie. Troszkę tej znowu linii, zawór Q J szesnaście i sobie to leci do końca. Jest podłączone za pomocą szpilek. Potem jest zawrócone tymi kolankami, tak jak Wam pokazałem, i na końcu mamy zamknięcie linii za pomocą, to jest korek Q J, nie wiem, czy tak powiedziałem wcześniej. Jestem teraz w tunelu, tutaj widać następne linie i zobaczycie sobie, jak to wygląda tak dalej. O. Przejdźmy sobie do końca. Końcówka linii jest zakończona kolankiem i tam sobie leci. I teraz idziemy do początku. Widać, że, że tutaj są następne linie.
Tak jak powiedziałem, w zależności od waszej pompy, czy od y, kranu, po prostu tak jak powiedziałem, gdzieniegdzie leci wam woda szybciej, gdzieniegdzie y, wolniej. Zależy od ciśnienia. No i sobie to idzie, idzie, dalej idzie. Tutaj mi wchodzi właśnie do, do tego tunelu. No i tak mamy wszystko połączone za pomocą trójników, za pomocą tych właśnie zaworów i tak dalej, i tak dalej. Pokażę wam jeszcze, jak to wszystko się łączy. Ale pompa, słuchaj, że chodzi. No pięknie to wygląda. Tutaj to mi teściu fajnie to wszystko skręcił. No i później właśnie było wszystko dalej skręcane. Przejdźmy do tego, jak to się skręca. Na szybko sobie spójrzcie, to naprawdę jest bardzo proste. Ja się spodziewałem, że, że to jest bardzo trudne. Na, natomiast jak kilka lat temu sobie to zrobiłem, zauważyłem, że no każdy może sobie takie coś zrobić i to nie jest, tak jak powiedziałem, trudne. Wszystko, co trzeba mieć. Linia kroplująca z kompensacją ciśnienia, szesnastka. Tutaj jest linia gładka do, do transportowania wody, żebyście, e, widać to? Czekajcie, widać to, żebyście nie tracili, jak chcecie, nie wiem, metr sobie dalej przetransportować, a nie chcecie, żeby to tutaj leciało. A tutaj linia kroplująca z kompensacją ciśnienia co trzydzieści trzy centymetry. Korek Q J szesnaście do zakręcania linii, żeby, ta, żeby tutaj już nic nie leciało. Kolano Q J szesnaście do łączenia sobie linii, bo jeżeli byście chcieli sobie tak zrobić, żeby to było tak, tak, to jak będzie to ostry kąt, to się ta linia wam będzie łamała. Tutaj trójnik do połączenia jednej linii, drugiej linii i trzeciej linii. Tutaj łącznik to jest wszystko te Q J szesnaście do łączenia dwóch linii. Jak wam się coś zepsuje, to też warto kilka takich właśnie, właśnie mieć, bo czasem się zdarzy, czy to po zimie, czy nie, że coś się zepsuje. Swoją drogą ja na zimę te kroplowniki trzymam na ziemi, po prostu tak jak są, tak, tak są. Jedynie jeżeli mam sterowniki, to je biorę. Ten łącznik, czwórnik, to to też zbieram, bo potrafi pęknąć, natomiast ta, ta linia jeszcze mi nigdy nie pękła. No i szpilka. No i żeby połączyć sobie takie coś, to, to jest tutaj ważne, ta nakrętka. Bierzecie tak, ta nakrętka musi być tak i nie pchamy tak, a przynajmniej ja tak nie robię, tylko sobie tak wiecie, tak, pyk, pyk, pyk. O, i mamy i zakręcamy. Ja miałem kiedyś, poczekajcie, zakręcę. Ja miałem kiedyś bez zakrętek, no to było tak, że jak było większe ciśnienie, potrafiło mi to wyrwać. Tu nie ma szans.
Miałem kiedyś takie coś. I już tego, no szczerze mówiąc, nie polecam. O, takie coś było. I wiecie, no i, i leci. No i tutaj już nie będę podłączał, bo to jest wszystko to samo. Zaraz zobaczycie krótki fragment, jak miałem to nawadnianie ze sterownikiem, żebyście też wiedzieli, żeby ten filmik był pełniejszy. Natomiast tutaj no coś wspaniałego. czternaście mauzerów połączonych, czternaście ty-, tysięcy litrów. Wszystko będzie leciało, to znaczy nie wszystko, ale po trochu będzie leciało właśnie do moich warzyw. No spójrzcie sobie, no pięknie to wszystko wygląda. I czy warto takie nawadnianie sobie zrobić? Według mnie zdecydowanie tak. Ale czy zaoszczędzicie sobie na wodzie przy takim naw-, nawadnianiu? Według mnie no różnie może być. Ja to sobie kiedyś myślałem, że a, będzie mniejsze zużycie wody. Ale jak założyłem sobie te kilka lat temu, nie wiem ile to było, sześć lat temu czy ileś, takie właśnie linie kroplujące, to okazało się, że zużywam tak około dwa razy więcej wody niż wcześniej zużywałem. Tak to mniej więcej jest, bo to jest tak, że mamy nawadnianie, nie trzeba nic z tym robić, wystarczy nacisnąć przycisk albo odkręcić zawór, żeby leciało i to po prostu sobie leci. I nie musimy się z tym męczyć. To jest ogromny plus. Dla mnie to, to jest nie do przecenienia. My byśmy nie dali tutaj rady. I tak samo na działce też było bardzo ciężko, bo to było kilka godzin podlewania z konewek. Tutaj by było jeszcze więcej, żeby podlewać takie całe pole, jak to będzie tak rozrośnięte. I to jeszcze latem, więc byśmy nie dali po prostu rady. Natomiast zużycie będziemy mieli większe, bo to jest tak, że z konewek podlalibyśmy albo nie. A tutaj, a dobra, włączę sobie i niech sobie leci. Niech się nawadnia. Oczywiście według normy, że na przykład pomidory będą podlewane rzadziej, cukinia będzie podlewana częściej i tak dalej, ogórki częściej, marchewka praktycznie wcale nie będzie podlewana i tak dalej. Ale no to jest właśnie tak, że a, mam nawadnianie, to sobie po prostu załączę, niech, niech sobie leci i zużywam więcej wody. Tak po prostu jest. Tutaj mam zrębki. Też planowane jest nawadnianie kropelkowe. Już mamy rozłożone to wszystko. Wystarczy podłączyć sobie po jednej linii. Jednej linii kroplującej. Widać tutaj właśnie, że mamy ten zawór, trójnik, linie gładkie. No i tutaj będą linie z kompensacją ciśnienia. Tutaj mam na, na przykład orzech ziemny. No a tu po prawej mam dopiero co posadzone arbuzy. Ale ważne jest właśnie to, ta linia kroplująca i tutaj będzie tylko jedna linia. No bo te zrębki też ładnie trzymają wilgoć, a to będzie na wszelki wypadek, jakby trzeba było jednak podlać to miejsce. Tu mam takie resztki arbuza posadzone i tak dalej. No mam też ogórki, pomidory, paprykę i kilka takich innych warzyw, no to będą nawadniane częściej niż choćby właśnie marchewka, niż choćby na przykład pietruszka czy koperek. Do roślin ozdobnych będzie puszczona też tylko jedna linia kroplująca.
Więc to trzeba uwzględnić indywidualnie. Też może być właśnie tylko jedna linia, a będzie podlewanie dłuższe, bo z dwóch linii to szybciej poleci niż, niż z jednej. Dobra, nie przedłużam. Chciałem Wam się tylko pochwalić, pokazać to Wam, jak to już wygląda ta linia kroplująca. Teraz jeszcze fragment właśnie z tym sterownikiem.
Tutaj mam taki rozdzielacz na cztery, tutaj mam podłączonego węża, po, po prostu żeby sobie nalewać. Tutaj mamy sterownik. Akurat firma Celfast, powiem Wam, że no jest dos-, dosyć dobry. Jakbym miał oceniać tak w skali od jeden do dziesięciu, to te nawadnianie to jest dziesięć na dziesięć, natomiast to tak siedem na dziesięć. Yy, można sobie kupić taki na prąd, ten, no ja nie miałem prądu na działce, więc, więc tutaj był bateryjny. No i to sobie można tak zaprogramować. Tu Wam tylko pokażę, że jeden czas, że może się w-, się włączyć o tej porze, może się włączyć o tej porze, może oczywiście tylko raz, jak chcecie. No i to sobie mamy tutaj czas, czas, który mamy obecnie. No nie ma tej godziny, jest później, nieważne. No i tutaj mamy, że na każdy dzień w tygodniu można sobie to zaprogramować, więc dosyć, dosyć fajne i można sobie włączyć, jak ktoś chce. O, i to sobie leci. Nie wiem, czy to teraz słychać, ale zaraz Wam to pokażę, jak to kapie. Można sobie tutaj to zobaczyć. Mam to podłączone do papryki w donicy. No i to sobie tak kapie. To w zależności od tego, jak ciśnienie jest, jak to będzie, wiecie, wtedy szybko szło. Jakbym zakręcił trochę, to by szło wolniej, a że teraz jest odkręcone mocniej, to idzie mocniej.
No i zakończymy na tym, gdzie było na początku. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Ja tutaj może sobie założę taki sterownik elektryczny, ale na ten moment jest bardzo dobrze. Cieszę się właśnie z tego, co tutaj mam. Będą też inne linie kroplujące. Niech to się po prostu samo nawadnia. Odkręcę sobie, zakręcę i będzie świetnie. Dziękuję Wam za wszystko, za całe Wasze wsparcie. Zapraszam oczywiście do zakupu moich produktów. Tym mi bardzo pomagacie. Teraz są dobre promocje na infouprawa kropka p l i na Allegro. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.